Idziemy do kolejnego sklepu KiS. Jesteśmy w Koronowie pod Bydgoszczą i odkrywamy nowy lumpeks. Tuż przy samym rynku znajduje się kolejny lokal KiS. Ja już Wam mówiłam, KiS to jest sieć lumpeksów w, można powiedzieć, obrębie Bydgoszczy, ale, ale sporo również poza Bydgoszczą. Tutaj jeszcze nie byłam. I jaki dzisiaj nawet dzień, nie wiem, jest. Jestem bardzo ciekawa, co nas tam czeka, także zapraszam do oglądania. Jest dziś wtorek, czyli dwa dni po dostawie. Dostawy są co piątek, a co czwartek są wyprzedaże tutaj. To jest najmniejszy lokal KiS, chociaż i tak jest ogromny. <laughs> W ogóle wszystkie lokale KiS są naprawdę ogromne, bardzo duże. I tutaj wyjątkowo wszystkie rzeczy są wycenione. Ceny plasują się między dziesięć a dwadzieścia jeden złotych. dziesięć złotych generalnie kosztuje odzież, bluzy i swetry szesnaście złotych sztuka, a kurtki dwadzieścia jeden złotych.
So you think you were right? Mm. Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Mm. The way I do.
Tutaj już na start widzę męskie. Ej, fajna. Czy to jest Daniel na ciebie? Nie, to jest X L ka, chyba będzie za dużo, ale fajny kolor, nie? Nie masz takiej?
Yy, mogę, mogę słówko? Nie chciałem ci, znaczy nie mówiłem ci jeszcze, ale ostatnio myślałem o tym na poważnie i niestety, <laughs> ale chyba zacznę się ubierać w lumpeksie.
Niestety. Niestety.
Tak, bo, bo, o, patrz, jakie brudne. E, myślałem o tym, że tyle przechodzimy tych wszystkich rzeczy męskich, a mi brakuje często nowych rzeczy, że może czas najwyższy, ale jeszcze nie dzisiaj. To jest na razie taka myśl moja.
Słuchajcie, bo generalnie ja wam tylko powiem szybko historię. Historia jest taka, że Daniel mega dużo rzeczy ma w, z, z lumpeksu w swojej szafie, ale to są rzeczy, które gdzieś tam ja jeszcze przed tym, jak tworzyłam content lumpeksowy, po prostu sobie chodziłam, znajdowałam mu. A później jak zaczęliśmy nagrywać i ja za każdym razem proponowałam Danielowi, a chodź, może pójdziemy na męskie pooglądać, to on tak nie, nie, dobre, to twoje, to lepiej twoje, twoje lepiej. Patrz, jaka fajna koszula, to jest nówka. I to jest w ogóle M K, to jest to prawda regular fit, ale fajna. Chciałbyś zobaczyć?
<laughs> Nie, nie dzisiaj.
No właśnie, taka była, taka była reakcja, taka była reakcja.
Daj dojrzeć, daj dojrzeć, dojrzeć mojej decyzji. Ale otwieram się.
A później, nie no super.
Zobacz, kupiłem różową koszulę parę dni temu.
I właśnie chciałam powiedzieć, że ostatnio znaleźliśmy mega fajną tą jeansową, to bardzo lubisz ją nosić, co zauważyłam ostatnio. Te osta- potem kupiliśmy jeszcze tą różową, której jeszcze na sobie nie miałeś, bo to bardziej chyba jak będzie cieplej. No i widzę, że ci się spodobało. <laughs> Z czego się bardzo akurat cieszę, bo naprawdę możesz mega poszerzyć swoją szafę, tym bardziej, że przecież my po tych lumpeksach chodzimy non stop, a to jest ta brudna, ale fajna swoją drogą, tylko tutaj jest jakaś...
Trochę tak.
Mi się wydaje, że to bez problemu zajdzie w praniu. Zobacz ta, tylko nie wiem, czy nie będzie na ciebie, to jest twój ulubiony Asos. Tam, tą jeansową masz Asosa, tą różową też masz chyba Asosa, z tego co kojarzę, As, y, Asusa, Asosa, a ta?
Asus. No nie wiem.
Tylko pytanie, czy będzie dobra, bo to jest Elka, ale sup, nie, super jest, musisz ją zobaczyć.
No jest trochę za mała ta, co mam na sobie dzisiaj. Właśnie dziewczyna, ona jest na sprzedaż, jakbyście chciały.
Nie wiem, co to jest, to jest M K.
Nie? Sprzedamy ją.
No?
Jest trochę za mała na mnie już.
Nie jest za mała, ale no już długo w niej chodzisz.
Także <laughs> na Vinted Damarisu.
<laughs> Zapraszamy na moje Vinted, wystawimy.
Czekaj, zróbmy od razu zdjęcie i wystawimy tak tutaj. Jak zobaczycie to na Vinted, to będziecie wiedziały, kiedy to było robione.
Dobra. <laughs> Ej, dobre, <laughs> ty to jesteś. Ale tą przymierzasz.
Yy, dobrze.
Super. Ta z Zary, zobacz jaka fajna. Mega fajna i to jest slim fit.
No dobra, czekaj.
Dobra, ale już.
Już, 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 już idziemy. <laughs> Tutaj zobaczcie, jest całe mnóstwo dziecięcych. Tutaj są polarki, kurtki, tam po drugiej stronie cały ogromny, długi wieszak, o, który się ciągnie nawet tutaj dalej. A teraz doszliśmy do spodni. Tutaj jest M K, fajne, fajne spodnie dresowe, zobaczcie. Czyli one by były gdzieś za dychę. Mega fajne. To jest Naked niby trzydzieści sześć, ale one albo są takie totalnie, mają krój luźny, albo one są jakieś przydłużawe. Jak to trzydzieści sześć? Nie no, ja bym się w tym utopiła. A może bym się jednak nie utopiła, bo ja sobie oczywiście przymierzam do siebie spodnie z otwartym guzikiem, odpiętym guzikiem. Chcę je zobaczyć. Nie wiem, czy właśnie Naked też nie ma troszeczkę zaburzonych tych, roz-, tych rozmiarówek i czy nie musiało być na mnie trzydzieści cztery tutaj, mimo że zwykle dół noszę trzydzieści sześć, ale się przekonamy, bo jednak jak przyłożyłam do siebie z zapiętym guzikiem, to stwierdzam, że mogłoby być dobre. Tutaj chyba fajne dżiny wypatrzyłam. Co prawda widzę, że to jest trzydzieści dwa, więc to już znowu jest małe. Jaki fajny jean i z takim rozpiętym, rozpięciem tutaj na dole, ale one znowu trzydzieści dwa, dwa rozmiary mniejsze. Chociaż jak tak przykładam, to wydaje się, że będą dobre. Dobra, przymierzam też. Kolejne mega fajne, tym razem trzydzieści cztery. Ja w ogóle skaczę od trzydziestu dwóch do trzydziestu sześciu. Tutaj mamy trzydzieści cztery. Też bardzo mnie interesują. Tutaj mam zupełnie inny krój. Takie trochę w mom jeans wpadają te akurat. No i chętnie je przymierzę. Zobaczcie, jaki fajny tył. Takie proste, klasyczne. Trzy pary już. trzydzieści dwa, trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. Takiego akurat fajny krój, bardzo mi się podoba, ale nie lubię takiej faktury jeansów. Misguided, ale no ta faktura jakoś mnie, do mnie nie przemawia. Nie wolę takie gładkie, wiecie, jak, jak zresztą jak widać. Zobaczcie, jakie fajne jeansy Mark and Spencer. Są takie bardziej proste, bym nawet powiedziała, że w rurki chyba. No w sumie tak, ale z fajnym, takim wysokim stanem. Bardzo ładnie pewnie by wyglądały na ciele. Co prawda to jest trzydzieści osiem, więc ja ich nie przymierzę, ale takie też mi się bardzo podobają. I w ogóle jestem fanką wysokiego stanu. W ogóle cena dziesięć złotych za, za spodnie to też jest super cena. Tak wam zdradzę przy okazji. W dniu wyprzedaży, czyli w czwartki, cena z Dolce Gabbana? A dobra, już widzę, że ma plamy, ale pytanie, czy to jest podróba, czy to jest pewnie podróba, co? Raczej podróba, bo tutaj widzę, że jest takie... Hmm. Pokażę wam metkę. Tutaj <laughs> jest D G. <laughs> No i ma plamy. Tutaj widać, że ma plamki, więc pewnie dlatego tutaj została. Bo zresztą, bo trzeba przyznać, że wiele z nas gdzieś tam na te podróby się, na tych podróbach się łapie, na te podróby się łapie. No ale widzę, że to nie jest oryginał. Ale swoją drogą to są bardzo fajne dresowe spodnie. Tak po prostu, takie welurkowe, mięciutkie. czterdzieści dwa to jest rozmiar. No pewnie te plamki przypuszczam, że odstraszyły. Chciałam powiedzieć, że w dzień wyprzedaży, czyli w czwartki, cena oscyluje między trzy pięćdziesiąt a piętnaście najdrożej za kurtki, a w dzień dostawy między osiemnaście a bodajże trzydzieści jeden, więc i tak te ceny nie są super wysokie. To jest chyba trzydzieści cztery, to jest chyba nowe, tak, to jest nowe, mm, ale nie moja długość. No ja takiej długości to nie lubię, ale też fajne dżiny, zobaczcie, mega fajne.
Tutaj widzę, że jest taki dział sportowy, jakieś takie leginsy różne do aktywności fizycznej i znalazłam leginsy, które są chyba na narty, bo mają takie wzmocnienie na pośladki. Od razu mi się przypomniało, jak jechaliśmy z Danielem bez przygotowania rowerami z Warszawy do Gdańska. Powiem wam, że takie coś by mi się przydało. Co prawda nie moje kolory, chociaż w sumie to nawet takie nie najgorsze są. Ale no takie, co prawda ja miałam taką, jak to powiedzieć, taką nakładkę żelową tak na moim siedzeniu i ona mi po prostu życie uratowała. Mówiłam Danielowi, żeby też sobie taką nałożył, ale tego nie <laughs> zrobił i go jeszcze bardziej te pośladki bolały. No wyobraźcie sobie, jak nie jeździcie na rowerze w ogóle i nagle jedziecie chyba trzysta pięćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy tymi rowerami w trzy dni, zaznaczam, to naprawdę to był hardcore. <laughs> O, zobaczcie, bluza D C, w jakim dobrym stanie. Totalnie niezniszczone to jest. Ta na, naklejka, naszywka, ten nadruk. Fajny kolor granatowy. Męska, co prawda nie w naszym stylu, ale super. Tutaj też takie sportowe widzę topy, t-shirty do biegania, na trening, na siłownię. A tak sobie z ciekawości przyglądam, bo to no, zawsze może się coś trafić, może na przykład na jogę, albo może właśnie do biegania, bo w sumie chciałabym, ale póki co nie mogę. <laughs> Ale myślę, że kiedyś będę mogła na pewno. Spójrzcie, jaki ekstra sweterek. I to, co tutaj wzięłam do ręki teraz, to jest w ogóle bardzo ciężkie. To jest jakiś taki kardigan wiązany. Co my tu mamy? Łoja, ile to waży? To waży sto kilo. A dokładnie kilogram. <laughs> Tak czuć. No powiem wam, że jak na sweter kurtka potrafi ważyć kilogram, ale jak na sweter to naprawdę to jest dużo. Tylko że to jest M-ka, ale mega fajne to jest. Lumpeksiarz, to ja wam powiem. <laughs> To jest taki poszukiwacz skarbów. Ja dosłownie wchodzę do lumpeksu i czuję się jak taki poszukiwacz skarbów. Od razu po prostu, o, organiczna bawełna. Primark trzydzieści osiem na czterdzieści, ale to jest fajna bluza. Taka duża by była na mnie. To jest taka crop topowa, widać, że ma taki prosty krój i mimo, że jest ogromna na mnie, a wypadają w Primarku te rozmiary jeszcze większe, czyli trzydzieści osiem na czterdzieści, to bym powiedziała, że to będzie takie czterdzieści na czterdzieści dwa, to ja chcę ją przymierzyć. To też mega fajne. Taki misio do chodzenia po domu, taki ściągacz ma na dole, chociaż nie tylko po domu. I tutaj też na dole rękawków. Fajne, lubię takie rozpinane tutaj pod szyją. Można sobie tak całkowicie, jak jest zimno, zapiąć, albo sobie tak delikatnie rozpiąć. Nie mam takiego miśka żadnego. Ciekawe, czy ja bym w ogóle w takim czymś chodziła i czy bym się w czymś takim czuła. No sprawdzę to, dopóki nie przymierzę, to się nie dowiem. Tu też super golf. Co prawda chyba nie mój kolor, stwierdźcie same. No w sumie to nie jest źle. Dopóki nie przymierzysz, to się nie dowiesz. Fajny sweterek, tylko ma wadę, plamę, ale ta plama jest taka twarda pod palcem, to myślę, żeby zeszła. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak, ale w sumie... O, tu jeszcze nawet ma chyba. A nie, to też by zeszło.
Ale nie, na razie nie biorę. Jaka fajna zimowa piżamka, bardzo podobna do mojej. Ja też kupiłam w Kiss, tylko w Grudziądzu. I kocham ją, taka właśnie czerwono-biała. Tutaj mamy...
A co się z niej śmieje codziennie?
Dlaczego się... <laughs> Daniel mówi tak, ja ostatnio, bo ja sobie zmieniam piżamki tam co, nie wiem, trzy cztery dni, wrzucam do prania i zakładam świeżą. No i ostatnio wychodzę z łazienki w świeżej, czyli w tej i już było po świętach, no bo to teraz. I Daniel mówi, że czemu ja chodzę w świątecznej piżamie? A ja mówię, ale co ci wskazuje na to, że to jest świąteczna piżama? Bo co, bo kolor czerwony, bo jakieś tam miała, ona jest chyba w śnieżynki. Ona chyba nie jest w renifery. O, sweter jest w renifery, to się ostatnio pytałeś. Ale nie, piżamka jest chyba w płatki śniegu, tak myślę. I ja mówię, no to co, to jest zimowa piżamka, zimowa, <laughs> nie świąteczna, czyli ja mogę w niej jeszcze sobie bez problemu styczeń, luty, w sumie bez problemu pochodzić. Nawet jeszcze trochę marca. I tak zrobię. Golfowa dziewczyna była, wynalazła, wygrzebała kolejny golfik. On jest nietypowy, bo zobaczcie, on jest tutaj obcisły, w ogóle to jest dwa razy X S, ale tak, on jest tutaj generalnie bardziej obcisły i krótszy, taki crop topowy. Ma taką fajną stójkę i mega duży, gruby rękaw. I on byłby fajny właśnie z takich jeansów, z takim właśnie mega wysokim stanem. Musiałby być topik pod to jakiś beżowy, taki jak ja mam dzisiaj na sobie, a nie, mam czarny. Ale właśnie często możecie mnie zobaczyć, bo ja noszę na zmianę różne. Taki beżowy w kolorze, no bardziej po prostu skóry, żeby nie prześwitywał. Dobra, przymierzymy. Ale co wam chciałam pokazać w międzyczasie jeszcze bluzę, której nie wezmę, ale jest prześwietna, ma przede wszystkim przepiękne przesłanie. Zobaczcie, no po prostu totalnie się zakochałam. Find the good in every day. No po prostu to jest, no słuchajcie, to jest moje przesłanie ode mnie dla was, żeby znajdować y, dobro w każdym dniu. Nie tylko dzisiaj, kiedy to oglądasz, ale też jutro, pojutrze, po pojutrze. Niech każdy dzień będzie najszczęśliwszym twojego życia. Piżamka nie dla, nie dla mnie, ale skojarzyła mi się z moją taką, też taki pudrowy róż, ja ją kupiłam w Kiss w Toruniu. Tutaj jest rozmiar dwanaście, czyli co tu mamy? czterdzieści? Chyba tak? Zobaczcie, taka fajna też welurkowa i taka bluza z kapturem do niej. Prześwietna. No i taki komplecik, czyli to za komplet dzisiaj dychę, czy to będzie osobno wtedy liczone? Nie wiem, ale nawet jakby to kosztowało dwie dychy, to i tak warto. A zaraz za tą piżamką jest przecudowny, granatowy szlafrok. Ja kocham takie. Daniel ma prawie że identyczny, prawda Daniel? Zobacz, ja cię w nim uwielbiam i jest świetny. Tutaj jest jakiś boho, bohomen, czyli kolekcja męska od Boho. No, jakby Daniel takiego nie miał w swojej garderobie, to byśmy na pewno go wzięli. O, ile tych rzeczy tutaj jest. Niedawno wzięłam udział w prowadzeniu live'a sprzedażowego na Kiss Premium. Wejdźcie sobie, na ki- wpiszcie sobie Kiss Premium na Facebooku, wejdźcie sobie, polubcie fanpage'a i tam są cyklicznie kilka razy w tygodniu prowadzone live'y sprzedażowe, posty sprzedażowe i możecie też sobie mega fajne rzeczy wyhaczyć, bo tam są takie wyselekcjonowane rzeczy. Dziewczyny pokazują je w trakcie live'a, podają cenę i można sobie w trakcie live'a je zakupić. I też jest w ogóle strona internetowa Kiss Premium, więc jeżeli macie ochotę, jeżeli wolicie robić zakupy online, też z drugiej ręki, ale online nie chodzić tak po lumpeksach jak ja, to możecie sobie wejść na stronę Kiss Premium i po prostu online kupować rzeczy z drugiej ręki. Dopiero kupiłam taki sam komin, tylko w takim kolorze o jak, jak bardziej to, czy to, taka, taka mieszanka, taki bardziej kremowy. Ej, ale ten fajny też odcień taki. Nie no, chyba nie będę kupowała prawie identycznego, co? Ale super, ja uwielbiam takie rzeczy. W ogóle lubię, jak są z takich, takich właśnie dużych tych robione. Nie wiem, jak to się poprawnie nazywa, ale że są takie dziury, takie duże sploty. Poprawcie mnie. Zauważyłam taką różnicę między lumpeksami w, lumpeksami w mniejszych miejscowościach, a w dużych, że na przykład w tych dużych bardzo często są, ma, dużo więcej jest młodych ludzi w lumpeksach, a na przykład tak jak jestem tutaj, no nie wiem ile już tutaj jestem, bo z półtorej godziny mogła nawet zejść, to wam powiem, że dużo takich osób dojrzalszych, że się tak wyrażę, tutaj jest i takich starszych pań też y, głównie, i więc myślę, że dziewczyny, nie wstydźcie się ubierać w lumpeksach, bo to dzisiaj jest powód do chwalenia się, a nie do wstydzenia, więc może jest taka godzina, że was tutaj nie ma, nie wiem, ale jeżeli jesteś w małej miejscowości i uważasz, że ubieranie się w lumpeksach to jest jakiś wstyd, to jest coś niefajnego, to zmień myślenie, bo jest totalnie na odwrót. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, odzież karnawałową. W ogóle to jest jedna z rzeczy na kilogram, czterdzieści cztery pięćdziesiąt kosztuje kilogram. Teoretycznie nic nie szukam, ale przejrzeć zawsze warto. W ogóle przypominam, że też można wypożyczać stroje karnawałowe tutaj i jest za dwadzieścia pięć złotych wypożyczenie na dwa dni. Także mega fajnie, bo też można wypożyczyć, zwracać, bo to są rzeczy, które gdzieś tam jednak ubieramy jednorazowo zwykle, więc o ile oczywiście ich nie zniszczymy, to warto wypożyczyć. Majtki? Naprawdę, zobaczcie to. Wow. Odważne, odważne. Ależ to jest piękne. A jaki to? To jest chyba takie nie za duże, mi się wydaje. Słuchajcie, to jest wyprodukowane we Włoszech i jest z tego, co widzę, bezrozmiarowe. Czy to by mogło być na mnie dobre? Czy za duże? Przymierzę. Ale to jest przepiękne. Naprawdę. Ja jestem ciekawa tego bardzo. Też bardzo fajna spódniczka, która by grała pierwsze skrzypce. Do jakiejś prostej góry. Tylko taka spódniczka i już jesteśmy pięknie ubrane. Jejku, a to jakie ciężkie. Wow. Nie ma rozmiaru, bo jest wycięta metka. Na mnie niestety za duże, ale to jest kosmos. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. Przepiękna jest ta suknia. I kolor. Sporo mam tych rzeczy, jak patrzę, nawet nie wiem ile, ale zaraz to policzę. Jest co przymierzać. A, o, mężu, dwie koszule są twoje.
A, no tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy do przymierzenia. Pierwszy strzał to ten misiek i powiem wam, że ogólnie jest super, ale nie mam takiego super szału, chyba się w takich rzeczach jednak nie czuję. On ma taką gumkę, taki ściągacz, więc może być bardziej tak, ale ja sobie go od razu w ten sposób podwinęłam, bo jakoś tak wydaje mi się, że fajniej wygląda. Kolor, podoba mi się kolor, ale jakoś tak jednak... Mm, w domu mam dużo takich rzeczy po domu, niewynoszonych jeszcze, więc jeżeli nie mam takiego super wow, to nie biorę.
Tutaj mam bardzo podobny klimat, ale bardziej w, ale w wersji bardziej bluzy. Jest tutaj luźna na dole bez żadnego ściągacza. Podoba mi się to, że osiemdziesiąt sześć procent z tego zweryfikowałam na metce to jest w składzie organiczna bawełnia, bawełna, reszta cztery, czyli czternaście to jest poliester. I ogólnie też kolorystycznie mi się podoba, ale to jest duże na mnie, dość spore i mm, w sumie niby spoko, ale jakoś tak nie mam takiego super szału. Podziękuję, ale ogólnie rzecz jest w super stanie i no jest the best. I tu mi wszystko gra, ale chyba poza kolorem. Zobacz, jakoś tak niby fajnie, ale nie mam takiego też super szału. Ogólnie podoba mi się bardzo też wzór tego swetra. On też ma jakiś większy rozmiar chyba, nawet już nie pamiętam w tym momencie, ale ogólnie leży bardzo spoko. No tylko tyle, że nie jestem przekonana co do tego koloru. W ogóle mało mam takiego koloru faktycznie w swojej szafie, jak sobie tak myślę. Prędzej może doły w takim, od, takich odcieniach niż góry. No tak jakoś. Chyba to nie moje. A nad tym to ja się zastanowię. Uuu, a kogo my tu mamy? No chodź tu od razu. <laughs>
Przebrałem, przebrałem się w międzyczasie.
Ja chciałam powiedzieć przede wszystkim, że tak, mam pod spodem czarny top, więc oczywiście to nie jest top, który powinien być pod tym swetrem. Podoba mi się to, że jest krótki, krótki i tu obcisły i że ma takie wielkie, e, grube rękawy szerokie. Mogłaby ta stójka być tak zawinięta, ale ja ją wolę chyba, jak jest całkowicie otuluje, otulająca moją szyję. Uuu, za mała.
Fajne, ale to nie
Szkoda, bo to jest slim fit, więc powinien być przez to pewnie rozmiar mniejszy. Not this time. A ja się zastanowię.
do golenia, nie?
Tak, do golenia. No, do golenia. Niestety, ale, ale jest bardzo ciekawy.
Ale masz chyba podobne, nie?
Och, mam, mam, mam podobny. <laughs> Ale nie taki, więc dlatego się, dlatego się zastanowię. A ty jeszcze od razu bierzesz drugą sztukę? To jest przepiękne wow, tylko że ona ma tutaj dużo takich różnych, ym, no jakby, że tak powiem, rozlatuje się delikatnie rzecz ujmując i wymagałaby trochę pracy, ale myślę, że to jest do połatania, bo tutaj tylko takie, no takie jakieś ozdobniki po prostu od, odchodzą i niestety nie wiem, jak będzie mi się dokładnie z tyłu układała, bo Daniel tutaj nie podołał trochę tym sznureczkom.
No to się robi tak jak tu z przodu, nie? Ty z przodu masz... Patrz, patrz, pokaż.
Bo to chodzi o to, żeby było przeplatane.
Z przodu masz tak i z tyłu pewnie musi być tak samo.
Tak, no tak, tak na, na krzyż przeplatane, tak.
Tylko to mnie <laughs> przerosło.
No ale nie jest. <laughs> Daniela to przerosło. Niemniej już go nie męczyłam, bo stwierdziłam, że nie chcę się z tym bawić, ale i tak jest przepiękna. Także myślę, że jakby wam się chciało, to zaraz sprawdzę jeszcze, ile ona by kosztowała i to wam powiem.
A zobaczcie, dla mnie koszula jest idealna.
Pięknie!
Także kolejna koszula. Patrzcie, jak jestem wypchany.
Świetna!
Tu telefon, tu telefon, tu, <laughs> tu obiektyw.
I to jest... Ej Daniel, to jest kolejna, kolejny Asos.
Asus.
To jest trzecia koszula z rzędu Asosa, którą ty kupujesz w lumpeksie.
Ale jest naprawdę fajna, w dobrym stanie.
Świetna.
I strach ma wielkie oczy. <laughs> Po raz kolejny to powtarzam.
Powróciłam do swojej góry i na pierwszy ogień poszły dżinsy te w rozmiarze trzydzieści dwa, które zobaczcie, są na mnie idealne. W ogóle będzie śmiesznie, jak w trzydzieści cztery i trzydzieści sześć też będzie dobry. Co ciekawe, no ja tutaj jestem generalnie wąska w talii, ja tutaj mam takie trzydzieści dwa, trzydzieści cztery właśnie. I tutaj bez problemu jeszcze mam luz, jeszcze bezpośrednio, bez problemu nawet ręka wejdzie, a znowu w udach jestem taka bardziej trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, właśnie nawet bardziej trzydzieści sześć. No i często mam tak, że mam taką dysproporcję, bo tutaj potrzebuję więcej, a tutaj potrzebuję mniej materiału, no a że te spodnie są, mają taki właśnie luźny, bardzo luźny krój, no to są po prostu idealne. I słuchajcie, jestem totalnie zakochana. Podoba mi się to rozszycie tutaj, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Prześwietnie, totalnie prześwietnie. Matulu, ale się cieszę te spodnie. Yy, jeszcze nieformalnie, ale już prawie są moje. <laughs> Stwierdziłam, że polecę po kolei i tutaj mam na sobie rozmiar trzydzieści cztery. No i tutaj faktycznie już mam luzu w pasie dużo, dużo więcej niż tam. Naprawdę jest sporo. Nogawki też są luźne, ale te spodnie mniej do mnie przema- przemawiają. Podwinęłam sobie obydwie nogawki, bo tak jest fajniej niż jak były yy, niepodwinięte. To jest tył. Mam takie wrażenie, że tak bardziej wiszą już na mnie, czy nie za bardzo? O, nie wiem, w sensie jakoś tak, nie wiem, czy może odcień tego niebieskiego tak mniej mi się podoba. Nie mam takiego szału jak poprzednio. <laughs> No i ostatnie trzydzieści sześć na koniec. No i powiem wam, że mam tutaj duży znak zapytania i mocno się zastanawiam, bo ogólnie mi się te dżiny podobają mega. No są na mnie z... dość mocno za duże, <laughs> zobaczcie. Tutaj mam naprawdę ogrom miejsca, ale z drugiej strony mogłabym założyć pasek, tylko zastanawiam się, czy one nie są tutaj aż za ogromne, nie? W sensie na pewno by były lepsze, gdyby były, były rozmiar mniejszy, żeby to było trzydzieści cztery jednak na mnie. Tu jest nogawka normalnie, taka jak jest oryginalnie. Tu jest nogawka, którą sobie ja podwinęłam w taki specjalny sposób, tutaj widzicie, yy, zabierając trochę materiału i to już mi się podoba, ta nogawka mi się podoba mega. Podoba mi się ten luźny, luźny styl tych spodni, nie? Tylko czy one po prostu aż za bardzo na mnie nie wiszą. W tym swetrze to fajnie wygląda. W ogóle teraz jestem taki... <laughs> Taki nie wiem, nie wiem jaki to nawet, nie wiem jak to nazwać, ten styl, ale podoba mi się to, co tutaj widzę przed sobą, nawet do tego sweterka, bo on jest, nie, aczko on jest granatowe paski czy czarne paski? Chyba czarne. No, to do siebie pasuje, tak jakbym teraz była tak jak te, w tych spodniach, więc muszę to przemyśleć. Idziemy jeszcze zgodnie z obietnicą sprawdzić cenę tej sukienki.
Trzynaście złotych osiemdziesiąt sześć groszy.
Taka piękna sukienka za trzynaście złotych. Słuchajcie, myślę, że warto się po pobawić tutaj z tym, z tymi pierdółkami i to bez problemu ręcznie. Na pewno babcia się ze mną zgodzisz. <laughs> Daj znać w komentarzu. To na pewno ręcznie by było, no nie, byłoby, bylibyśmy w stanie to naprawić. Ja jej nie biorę, odwieszam, ale za trzynaście złotych naprawdę jest tego warta. Prześliczna jest. Widzieliście zresztą na mnie. Mamy dwie rzeczy. Koszulę Daniela i moje dżinsy. Przypominam Wam, że KiS ma aplikację Penny Card. Zdobywacie, zbieracie punkty i wymieniacie je później na zniżki. Tutaj też macie kody rabatowe i tak dalej. Dajecie przy kasie, skanujecie. Ja już mam siedemset pięćdziesiąt punktów, a dzisiaj zdobędę kolejne dwadzieścia, bo za te dwie rzeczy zapłacimy tylko dwadzieścia złotych.
Wychodzę z dwiema świetnymi rzeczami. Moje dżinsy, koszula Daniela. Wydawać by się mogło, że mało, ale słuchajcie, czasem do sieciówki, do centrum handlowego po prostu idziemy po jakąś jedną konkretną rzecz. Chcę sobie kupić sukienkę, chcę sobie kupić dżinsy, chcę sobie kupić jakąś bluzkę, chcę sobie kupić na przykład właśnie męską koszulę. dwadzieścia złotych, dżinsy dziesięć złotych, koszula dziesięć złotych, stan idealny, prześwietne zakupy. No i co tutaj powiedzieć więcej, jak KIS to się opłaca. No i znowu, nie tylko w dniu dostawy można naprawdę wyjść ze świetnymi łupami z lumpeksu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to wesprzyjcie kanał. Kole- z kolejną prośbą do Was przychodzę, czyli subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których ukochacie, kis, kis, kis i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Tak jak mówiłam, tu już jest rynek. Do następnego.